Robić sobie tych jakby docelowych kończeń, ale zrobimy teraz takie kończenia, które może nie zawsze super wychodzą, ale jeżeli on będzie się zamykał i nie pozwalał mi iść wyżej, to mi pozwolą odwrócić jego uwagę, ok? Bo często jest tak, że zwłaszcza w tych początkujących, na początkujących stopniach na początku mamy ten dosiad, czy nawet jakąkolwiek inną pozycję i idziemy po jednej linii. Ok, ma łokcie, muszę podnieść ten łokieć i tu się męczę, kombinuję, aż mnie bujną po stronie. Bardzo dobrą rzeczą jest odwracanie uwagi człowieka od jednej rzeczy, żeby sobie do niej potem wrócić. Więc ja teraz będę chciał, jak jestem nawet nisko ten, czy jestem pod głową, czy nie, często się zdarzy, że on ma te ręce przy moich kolanach, łokcie ma przy kolanach. Nie boję się tego, położę sobie tu, o, gdzieś tu, cokolwiek, nie? Wiem, że nawet jak go złapę za pecynkę, będę chciał podejść, to na mojej drodze są jego łokcie, ok? Oczywiście, on się nie za bardzo ma ochotę skręcać, bo ja go kontroluję. Ja może jestem, próbuję go podciągnąć, próbuję wyjść tu, ale też nie za bardzo mi się udaje, bo są łokcie blisko przyklejone. Chłop nie za słaby, ja niewyspany. No ale co tu się dzieje? No zapomniał o szyi, więc będę sobie szukał ataku na szyję. I są to rzeczy proste, ale należy sobie zakodować, że ja po prostu muszę odwrócić jego uwagę, ok? Więc pierwsza rzecz, którą sobie zrobimy, to jest bardzo niemiła, tak zwane piącholeo, ok? Z angielska. Idę sobie po jego obydwa kołnierze. Łokcie są szeroko, zamykam, łokcie są szeroko. Tutaj będzie miejsce, żeby złapać. Zrobię sobie prostą rzecz. Idę do góry. Ok? Mi tam wcale nie zależy, żeby on klepał. Znaczy jak klepie, to jest fajnie, bo wtedy mówię, ojejku, jakie to było straszne, co ty mi zrobiłeś? Mi zależy na tym, żeby on, no bo przecież nie będzie czekał, aż umrze, tylko tymi rękami pójdzie do góry, nie? Więc idę sobie, jestem tu szeroko, no nie wiem, może nie mam tej głowy, mam dwie wolne ręce. Idę piąstki do piąchy tu. Knykcie do środka. Nie jest to może jakieś super techniczne, nie jest to mega dżentelmeńskie. Ale, a co byś zrobił, jakbym tu poszedł? Normalnie? <laughs> Też dobrze, okej? Więc oczywiście jest to kończenie. Jest to kończenie, ale mi zależy na tym, żeby sobie pójść wysoko i znowu sobie to wykluczyć. Dobra? Pierwsze primo. Zrobimy sobie od razu trzy. Że nie mamy czasu, więc musimy sobie wszystkie przećwiczyć na szybkość. Druga rzecz, no jeżeli mam włożoną rękę do środka, to będę sobie szedł do Ezechiela. Ale czasami się zdarza, że tej ręki nie mogę włożyć. Może się trochę boję, że mnie bujnie. Fajną opcją jest pójść sobie pięścią na jego szyję. Mocna piącha, znowu piącholeo, czyli nie jest flaczek, nie jest tak jak dzisiaj młodzież podaje na cześć, tylko chodzę sobie tu, a ten, okay? I idę sobie klatką do niego. Okay? Znowu, jak się zacznie rozluźniać, to zaczynam sobie pracować. Rozłożyło się łokieć, mogę sobie iść wysoko. Głową.
Szukam, dobra? Czyli taka, to jest taki szokerek, no nie? To nie musi być, że go umorduję, że moje najlepsze duszenie wszechświata, ale no mam te ręce gdzieś na zewnątrz, wchodzę sobie do środka, kładę klatkę i tu się zaczyna robić nieprzyjemnie. Trzecią rzeczą, taką najbardziej popularną, to jest właśnie ten Ezechiel. Czyli znowu ręka do środka i teraz trochę wedle waszego uznania. Jak chcę być taki elegancki, to sobie wjadę tutaj do środka. Ale tak naprawdę najfajniejszą, najprostszą rzeczą to jest znowu włożenie piącha na szyję i praca tu. No nie? Bo on na pewno będzie tą brodę zamykał. Jest tam grzebanie. Poszukać sobie głową otworzenia. Praca tak, ok? No i znowu, jak odklepię, fantastycznie, no ale tak naprawdę raczej zobaczę, że się coś tu święci. Gdzieś mi to... O! Kurczę. I już witam się z wiązką. Ok? Chciałbym, żebyśmy sobie tak to rozegrali. Żeby mieć w głowie, że jak czuję, że nie mogę podchodzić, to szukam czegoś przy szyi. Możecie nawet go pogilgać. Może uzna, że wiecie, co robicie i wtedy pójdą te ręce do góry. A wy nie wiecie, tylko czekacie, aż podniesie te ręce. Dobra? Ale spróbujmy sobie te trzy niezbyt dżentelmeńskie akcje. Są szybkie, są średnio skuteczne, ale jak się chłop nie spodziewa, to będzie rękami szedł do góry i będzie wam dawał miejsce do wejścia pełną pod pachę. Dobra? Próbujemy. Raz, dwa, trzy.